Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejne składanie oraz prezentację, czyli takie dwa w jednym, kolejnego komputera dla jednego z moich widzów, kolejna bardzo mocna jednostka z dosyć dużym budżetem, przeznaczona przede wszystkim do grania, oparta o najnowszą platformę Intela, Skylake, Socket 1151 i na pokładzie i7 6700K. Zapraszam na film.
I need to see you. Paddle in the shallows. I need to see you. Think of new tomorrows. Oh, let my soul be saved. I need to see you. I need to see you. Before I tear at the seams. I need to see you. Think of new tomorrows.
You got my heart. You got my love. The rainbow tears I cry for you.
No i teraz, moi drodzy, słuchajcie, wyniki testów na początek Cinebench. Tutaj mamy test oczywiście procesora. Procesor niepodkręcony 931 punktów oraz wyniki z 3D Marka. Wynik całej platformy 15 245 punktów, przy czym ten wynik graficzny 17 867 punktów, fizyka 13 675 punktów, wynik ten kombinowany, czyli gdzie znaczenie ma i fizyka, i ten wynik graficzny 7908 punktów. Tak to wygląda w tej chwili na wykresach tych takich predefiniowanych przez 3D Marka. Omówienie podzespołów zacznę od obudowy Silent Base 800, wersja z oknem, jak widzicie, i jest to kolorystyka srebrna. Nie przejmujcie się tym, że to okno wygląda na takie mleczne, bo tak jak widzicie, zresztą tutaj również taśmę, obudowa oczywiście jest zabezpieczona na czas transportu, to samo dotyczy okna, także tutaj są folie, dlatego pełnię swojej urody pokaże ta obudowa dopiero po rozpakowaniu jej, oczywiście przez klienta, bo do niego ten komputer ma dojechać cały, zdrowy i piękny. A w środku, moi drodzy, zaczniemy od zasilacza. Konstrukcja w pełni modularna PowerZone o mocy 650 W. To jest certyfikat z Be Quieta z certyfikatem sprawności 80+ brązowym. W pełni modularna konstrukcja, pojedyncza mocna linia 12V. I do tego ten zasilacz ma fajną funkcję, która mi osobiście się bardzo podoba, a mianowicie mamy wbudowany kontroler prędkości obrotowej wentylatorów z taką funkcją, że po wyłączeniu komputera wentylatory jeszcze w obudowie się obracają, to oczywiście podpięte do samego zasilacza, przez co jest utrzymany niewielki obieg powietrza w obudowie, dzięki temu te podzespoły mają po prostu lepszą, szybciej się chłodzą. Kolejna sprawa, którą klient dosłał mi dopiero później, bo sama karta dźwiękowa była zamówiona osobno z innego sklepu już po złożeniu zamówienia u mnie, po jego opłaceniu. To jest, słuchajcie, Asus Xonar Fibos Solo. Karta na PCI Express 7.1, świetna konstrukcja. Swoją cenę ta karta niestety ma i tak jak również widzicie, wymaga podpięcia osobnego zasilania. Natomiast no, nie mogłem się oprzeć, żeby nie zrobić jej sobie krótkiego testu razem z słuchawkami tutaj, w połączeniu z słuchawkami Koss Pro 4S, czyli no bardzo dobrymi słuchawkami. No i powiem tak, koparę to ja musiałem <laughs> zbierać z piwnicy, dosłownie. No po prostu karta dźwiękowa jest naprawdę mega. Karta graficzna to konstrukcja Zotaca, czyli Nvidia GTX 980 Ti W wersji AMP. Tutaj jak widzicie ta karta jest troszeczkę mniejsza od też 980 Ti, którą wcześniej widzieliście w jednym z komputerów. Karta przede wszystkim zajmuje tylko dwa sloty i jest minimalnie krótsza, ale dosłownie minimalnie. No i jeżeli chodzi o logo, to tutaj podświetlane logo po prostu nie jest. Procesor i chłodzenie procesora. Te elementy już widzieliście. Mamy tutaj przede wszystkim Skylake 6700K. Procesor jest chłodzony chłodzeniem od Corsair 100 i GTX, czyli chłodzenie wodne z 480 mm chłodnicą i wentylatory, które tutaj są zainstalowane, to są te referencyjne wentylatory w chłodzeniu. Do dyspozycji procesora są pamięci od Kingstona HyperX Savage, taktowane 2660, przepraszam, 2666 MHz, CL14 w dwóch kościach po 8 GB, 16 GB w sumie, no oczywiście z obsługą XMP, profili XMP. Płyta główna, która za tym wszystkim się skrywa, to też konstrukcja Asusa Z170 Pro Gaming. Jest to płyta, która może się również podobać w wersji takiej tej dedykowanej World of Warship. Także, ale w zasadzie akcentów na samej płycie głównej za dużo tutaj nie ma, no i różnicy w cenie też za ten dopisek, za ten znaczek World of Warship nie ma, a płyta główna jest naprawdę konstrukcją bardzo udaną, funkcjonalną i może się podobać. Przy okazji widzicie również takie pulsujące diody, natomiast pulsuje również tutaj podświetlanie sekcji dźwiękowej tej płyty głównej, natomiast ona oczywiście jest tutaj nieużywana, bo mamy osobną dźwiękówkę. Dyski są dwa, WD Black o pojemności 1 TB zainstalowane normalnie w zatoce 3,5 calowej oraz drugi dysk, którego nie widzicie, Plextor M6S o pojemności 512 GB. No i on jest również zamontowany w dedykowanej zatoce, co widzieliście z tyłu obudowy. Dodatkowo klient również przesłał już od siebie wcześniej posiadany napęd BlueRay od Asusa i on także został w tej obudowie zainstalowany. I ostatnim elementem jest system Windows 8.1 wersja 64-bitowa, to jest wersja boksowa, ale zainstalowana jest oczywiście 64-bitowa, plus oczywiście podstawowe programy, sterowniki, najnowsze sterowniki oczywiście od karty graficznej. Moi drodzy, to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten zestaw. Ja teraz zapraszam Was na krótką jego prezentację. Ode mnie w tym filmie to już jest na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.
When you're not there, oh, love is here to stay. It lingers there inside my heart.